Wiedzieliście, że jeden z najpopularniejszych filmów familijnych wszechczasów, Powrót do przyszłości, aż przez pięć tygodni kręcono z zupełnie innym aktorem w roli głównej? Pierwszym wyborem reżysera Roberta Zemeckisa do roli Marty'ego McFly'a był Michael J. Fox, ale on był wtedy zajęty na planie popularnego sitcomu. Producenci znaleźli więc innego utalentowanego aktora, Eric Stoltz, tak się nazywał, i był naprawdę świetny. Niestety w ogóle niezabawny. Grał Martiego jako postać tragiczną i śmiertelnie poważną. Na planie panowała grobowa atmosfera. Ekipa świetnie wyczuwała, że coś jest nie tak. Po pięciu tygodniach zdjęć i wydaniu kilku milionów dolarów Robert Zemeckis wspólnie z producentem filmu, którym był Steven Spielberg, podjęli więc trudną decyzję. Wyrzucili cały materiał do kosza i postanowili zacząć od początku. Zdesperowani wrócili do Michaela J. Foxa i błagali go, by się zgodził. No i udało się. Aktor finalnie pracował w dzień na planie serialu, a w nocy kręcił Powrót do przyszłości. Ten wysiłek oczywiście się bardzo opłacił. Komediowy talent i charyzma Michaela J. Foxa sprawiły, że film nabrał lekkości, no i stał się jednym z najukochańszych hitów lat osiemdziesiątych.